Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Lęborka. W ostatnich dniach miałem okazję uczestniczyć w kilku przedszkolnych, niepodległościowych apelach, podczas których dzieci z powagą, ale i z radością oraz dumą w oczach śpiewały Mazurka Dąbrowskiego. To było coś niezwykle pięknego. To niezmiernie ważne, by patriotyzm oraz nasze narodowe wartości krzewić nowym pokoleniom od najmłodszych lat. Muszę Państwu powiedzieć coś bardzo osobistego. Otóż do jednego z takich przedszkolnych apeli przygotowywała się moja 5-letnia córka. Widziałem, z jakim przejęciem recytowała swoją kwestię, jak dumnie trzymała w rękach biało-czerwoną flagę i jak bardzo cieszyła się, że może zaśpiewać o Polsce. Moja córka powiedziała mi wtedy coś bardzo prostego, ale też prawdziwego. Tato, te czasy pod tymi zaborami to były smutne czasy. Trzeba było walczyć. Ludzie ginęli. Polska miała wtedy bardzo ciężko. Niby oczywiste słowa, ale zatrzymały mnie na dłużej. Bo dziś, gdy rozejrzymy się wokół siebie, tak często narzekamy. Mówimy, że w Polsce nic się nie da, że państwo nas zawodzi, że wszystko jest źle i może lepiej wyjechać za granicę. I myślę sobie, a co mieli powiedzieć nasi przodkowie? Ci, którzy walczyli o Polskę, której nie było na mapie. Ci, którzy nie mogli mówić po polsku, uczyć się po polsku, modlić się po polsku. Czy oni też mogli się poddać? Też mogli wyjechać? Tak, mogli, ale nie zrobili tego, bo wierzyli, że Polska wróci, bo wierzyli, że warto. Dziś żyjemy w innych czasach, w wolnym kraju, w pięknym mieście, wśród ludzi, którzy mogą działać i tworzyć. I kiedy o tym myślę, zadaję sobie pytanie, co my byśmy zrobili na ich miejscu? Czy w godzinie próby potrafilibyśmy być tacy jak oni? Szanowni Państwo, ja w tej kwestii nie mam żadnego dylematu i mam nadzieję, że Wy też nie.
Bo tutaj przecież nie chodzi o nas. Tu chodzi o przyszłość, o nasze dzieci. Niech one nigdy nie muszą wybierać między wolnością a strachem. Niech mogą dorastać w kraju, z którego będą dumne, tak jak my jesteśmy dumni z tych, którzy dali nam wolność. Zróbmy wszystko, by za kilkadziesiąt lat nasze dzieci i wnuki mogły tu, na skwerze Orła Białego, tak jak my dziś, obejrzeć podobny występ swoich dzieci. By mogły śpiewać o Polsce wolnej, mądrej, zjednoczonej. Bo Polska to nie tylko historia. Polska to my. Niech żyje wielka, wolna i niepodległa Polska!